Mocne brzmienie!
Dwóch, trzech zabitych.
Огонь по готовности! Gotowa do walki. Nie бойся! Atakuj меня!
Dwóch zabitych.
Zapinam.
Hej, hej, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w Overwatchu. Jest mi bardzo miło, że nadal spędzacie czas w moim towarzystwie. Dzisiaj otworzymy 5 skrzynek, ale zanim zacznę, to słów kilka, jak zawsze na początek. No może taki mały nie muszę być, może tu. Zobaczcie, chciałem pokazać moją karierę, żeby być z wami w pełni uczciwym. Miałem ostatnio bardzo słaby czas. Ja grywam głównie lekarzami i tankami, jak zresztą widać na załączonym obrazku. I czasami te porażki, no może nie do końca to jest moja wina, no zdarzają się, nie? No, statystyka jest niestety bolesna. W ostatnich meczach była dla mnie bardzo bolesna, ale jakby, jak chwaliłem się, że miałem dobre wyniki, jak wygrywałem gdzieś tam na początku, to teraz wypadałoby powiedzieć, że miałem wyjątkowo słaby okres ostatnio. Troszkę się boję grać dalej, bo troszkę, bo jestem teraz na tym dead streaku, czyli cały czas obrywam i to się nie nazywa dead streak, to jest takie moje wymyślone pojęcie. Więc jestem teraz na lose streaku, czyli przegrywam mecz za meczem. Nie jest to przyjemne, nie jest to przyjemne, aż nawet musiałem zacząć DPS-y brać ostatnio. I jak już brałem te DPS-y, to no nawet zacząłem wygrywać, więc no cóż. Ale, no to jest takie smutne, kiedy ja muszę grać DPS-em, nie? Przecież to jest... Ludzie, zwłaszcza młodzi ludzie, muszą grać lepiej ode mnie, powinni grać lepiej ode mnie. No nie ma bata, no. Muszą grać lepiej ode mnie, bo to się urodzili z myszkami. Jak ja... Wiecie, jak ja zacząłem się posługiwać myszką, to już miałem dużo lat, nie? To nie jest coś, co mam wrodzone, to nie jest moja umiejętność wrodzona. Więc to nie ma bata, no. Musicie grać lepiej ode mnie. Więc grajcie tymi DPS-ami lepiej ode mnie. Jak ja biorę DPS-a i zaczynamy wygrywać, to to niedobrze świadczy o pozostałych członkach drużyny, okej? No dobra, otwieramy skrzynkę. Otwieramy. To smutne jest to. Żałość powoduje wielką moją. Jeśli Rock gra DPS-em, to wiedz, że coś się dzieje. No nic, oprócz waluty, no. No, fiolety, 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 fiolety. No proszę.
Bardzo ładne. W ogóle podoba mi się to, że te nowe skiny, które w Halloween były wprowadzone, miały taką wysoką cenę. To jest fajne, bo to powoduje jakby zbieranie tej kasy, znaczy to nadaje większą wartość tej kasie, którą dostajemy, nie? Że warto oszczędzać. No i fakt, że będzie można na więcej sposobów te skrzynki pozyskiwać. Bardzo podoba mi się tryb arcade, te tryby arcade, które zostały wprowadzone w patchu. Podoba mi się także to, że w quick meczach będą limity na postacie. To może oznaczać, że będę częściej grywał quick mecze, bo to jest takie trochę bardziej rozrywkowe. I myślę, że więcej osób też zacznie. Ja w ogóle mam takie, no to żeśmy otworzyli, nic tam nie było, nie? Niech sobie tutaj tak zobaczę, jak tutaj mam 65, 63. O kurde, dużo już jest, coraz więcej jest tych przedmiotów. Ale mamy też ich bardzo dużo, nie? Co chciałem rzec? Chciałem rzec, że myślę, że Blizzard troszkę patrzy też na to, jak... Zróbmy sobie, ja bardzo lubię tą ramkę. Wiem, że to ogranicza wam pole widzenia, ale jakoś tak bardzo lubię. Jakby dla Blizzarda też jest istotne to, żeby ludzie się dobrze bawili bez tej spiny takiej związanej z rankingami, bo to jednak te rankingi no wzbudzają takie emocje, nie? Że chcemy za wszelką cenę iść do góry. Ja nawet, który nie mam jakiejś strasznej presji, żeby gdzieś tam wbijać te diamenty, to też czuję to i powiem wam, że ostatnio ja jestem takim kolesiem, który... Znaczy znacie mnie pewnie już od dłuższego czasu. I ja jakby opowiadanie o sobie to nie do końca jest fajna rzecz, bo cuchnie narcyzmem, ale jestem dosyć wyluzowany, nie? To znaczy dużo rzeczy po mnie spływa. Generalnie mam gdzieś, nie? I jakby to życie, jakie prowadzę, sprzyja tego podejściu tego typu. O tyle moja żona kupiła ostatnio takie urządzenie do mierzenia ciśnienia i tam tego. I normalnie ja mam, wiecie, ja się nie do końca dobrze odżywiam, nie prowadzę zdrowego stylu życia, spędzam dużo czasu w fotelu, ale mam idealnie 120 na 80, czasami 130 na 90, ale mam bardzo puls i tętno mam bardzo zdrowego człowieka. Natomiast po wieczorze grania z Overwatchem pierwszy raz od tam miesiąca skoczyło mi tętno do 144, co też nie jest jakimś strasznie dużym wynikiem, ale jednak, nie? Więc o czymś to świadczy, ja nie mogę się denerwować. Z jednej strony to jest dla mnie taki trening, te rankedy, żeby uspokoić się jeszcze bardziej, żeby zen, <laughs> policzyć do 10, nie denerwować się. To jest ważne. Ja rozumiem, że w grach muszą być emocje, ale tak najważniejsze jest panowanie nad tymi emocjami. Nawet jeżeli one są, to one nie powinny wpływać na nas na zewnątrz jakby, nie? Więc okej, ale jak dojdzie do takiej sytuacji, że poczuję skok ciśnienia, no to będę mógł sobie teraz pograć na quick matchach, które są spoko, bo ten limit postaci to jest jedna dla mnie z ważniejszych rzeczy, taka zapewniająca przyjemność z grania, nie? Nie lubiłem nigdy, jak tych postaci można było wybrać kilka tego samego rodzaju. No cóż, wybaczcie moje gadulstwo, ale znacie mnie. Ja sobie lubię pogadać.
Często mam okazję i mimo to wykorzystuję ją za każdym razem, kiedy się tylko przytrafi. Może powinienem umieszczać w opisie ten taki... Wiem, że lubicie to pisać. Powinienem umieszczać w opisie skończył pierdolić, na przykład 5:45. <laughs> Tak, żeby każdy mógł sobie kliknąć. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Ja naprawdę się nie gniewam, jeżeli ktoś tam wpisuje w komentarzu, że od którego momentu zaczyna się gra. To mi ułatwia życie. Bawcie się dobrze. Taki mamy niecodzienny team trochę, bo widzę tutaj Mei w ataku, to nie, tak jakoś nie do końca jestem pewny, czy to jest najlepszy pomysł, ale okej. Okej, kto wie, no różne konfiguracje się zdarzają. No może akurat zadziała, nie? No. Tylko tak, nie wiem, nie potrafię sobie wyobrazić za bardzo, do czego na tym Eichenwalde może się to przydać jakoś, ale okej. No, <laughs> proszę. No ładnie.
Wieżyczka wroga przed nami!
Tam coś strzela? Do nas? Stamtąd? Wszystkich wykosił ten... No brawo, świetna ściana, to nam było potrzebne do szczęścia.
Uwaga, leci!
Kurde. Mole.
Patrzcie na to!
No, takie rzeczy tam Mei chciała wykombinować, no bardzo ciekawe.
Oj, nie chciałam.
No shit. Niedobrze. Dobra, mamy Genjiego, mamy z super zdolnością, fantastycznie. No jak tam Mei nie zmieni czegoś, to już w ogóle bez sensu postać jest na tym trybie, ale okej, no. Różne mają gamingowe zapotrzebowania ludzie, nie? Na przykład takie, żeby dostawać w pierdziel regularnie, bezużyteczną postacią. Fuck. Wiedziałem, że on tam strzela, ale liczyłem na to, że uda się zabić.
Stać! Nie ruszać się!
Jest nam fara potrzebna czy coś, nie? No ale dobra. Zobaczymy. Widzę, że tam ulta Mei rzuciła, może to ma jakiś sens. Na dłuższą metę.
Teraz im pokażę. Wracam do walki.
Sami dla siebie jesteśmy najgroźniejszymi przeciwnikami.
Niech to szlag!
Na naszej drodze stoi wieżyczka. Poczujcie ukojenie.
Odliczanie do samozniszczenia. Znerwcie. Nie! Zapinamy pasy i startujemy!
Dobra. Wyczyszczone tutaj.
Wroga zniszczona.
Jednoczę się z celem.
Uff.
Cel A zdobyty.
Wyłapane.
Eskortuj ładunek.
No dobra, dobra. Może niepotrzebnie narzekałem na Mei, ale to... Stała, kurde, nie wiem, czy pisała coś, czy nie zdążyłem w ogóle wycelować heala w nią. Tak, kurde.
Zajrzyj w źrenice.
Załatwili?
Bohaterowie żyją wiecznie.
Coś tam, ktoś tam podniósł, nie? Leczę tego dziada, ile mogę.
Nieprzyjaciel posiada teleporter.
Dobra. Załatwiony.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Coś nad nami tu jest, nie?
Poczujcie ukojenie.
No okej. Wyczyszczony. Teraz tylko trzeba uważać, żeby nie spaść z tego cholernego mostu. Kurde, drzewo, nie mogłem się już cofać. Ładnie nas położyło. Trzeba się było chować z Reinhardtem. No chyba dopchną to.
Ładunek osiągnął kontrolę.
Okej. To już będę miał lepszy spawn point.
Doskonałym nauczycielem.
Okej. Reinhardt, Reinhardt. O kurde, Genji.
Zawsze noszę ładunek.
Dobra. Gdzież ona jest?
W twojej duszy kryje się niepokój.
Ładnie idziemy.
Bohaterowie żyją wiecznie. Wszystkie układy sprawne. Włączam podliczanie do samozniszczenia. Zapinamy pasy i startujemy.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Poczujcie ukojenie.
Stać! Ani kroku dalej!
Ach, za dużo to było, ten złomiarz, kurde, z tym żołnierzem. Ale dosyć daleko ten wózek zajechał, muszę przyznać.
Cykl
Okej.
godzi się przemieścić.
Mam pewne zastrzeżenia do użyteczności tej Mercy w ataku, ale różnie to bywa, nie? Okej.
Stań się jednością z wszechświatem.
Zostało 60 sekund.
Nerwcie to! Widzę wroga!
Shit.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Poczujcie ukojenie.
Zostało 30 sekund.
Stać! Ani kroku dalej!
O nie, żołnierz padł. Fuck. Ten ult, ale ładnie, ale ładnie wyczyściła, niech to szlag. I poszła po lekarzach, nie biła w Reinhardta bez sensu.
Zostało 10 sekund.
No nie dopchniemy tego raczej, ale wydaje mi się, że nie najgorzej poszło. Okej. Kawałek żeśmy dopchnęli. Ja sobie zaraz, nie wiem, spróbuję na złomiarza zmienić.
Zmiana stron.
Może ktoś inny weźmie healera. Zobaczymy.
Przygotuj się do obrony.
Okej. Bardzo zacny jest to skin. Przyznać należy. No i zobaczymy, czy... Kurde, mol. Bastion.
No dobra, spoko, może zadziała. Okej, mamy Ankę. Jest całkiem przyzwoita. No, czy... Dobra, jest Anka. Jest Anka. Do Anki też nie jestem przekonany. Żeby Anka była sprawna jako lekarz, to ktoś musi naprawdę bardzo dobrze grać. Ja się nie czuję na przykład wystarczająco mocny, żeby grać Anką. Trzeba i ma... Chociaż... Nie, no gram też nią, nawet robię nie najgorsze rzeczy, ale to jest chyba trudny healer.
Piękny dzień na rozpierduchę.
Ale potrafi nieźle leczyć, jak trafi, to no, chyba nikt tak wysoko nie potrafi podnieść jak...
Dobra mina do dobrej gry!
Ciekawe, czy on ma jakieś teksty inne, ten
Ciężko usiedzieć, kiedy wiesz, że niedaleko jest ktoś, kogo trzeba wysadzić w powietrze.
złomiarz. Czy ma jakieś inne teksty, nie? Mamy 33 sekundy.
Napastnicy przybędą za 30 sekund.
O, tu będzie najlepiej. To ci się spodoba.
Dobra. Mamy Mei. No może ktoś wpadnie w pułapkę. Ludziom się zdarzają takie rzeczy.
Ściana lodu na życzenie.
Shit.
5, 4, 3, 2, 1. Nadchodzą napastnicy.
Mam cię!
Broń celu A.
Uzdrawiająca nuta! Jedziemy na 7 2 1!
Dobrze. Jakby się tu Genji chciał wśliznąć.
Ohoj! Będzie się działo.
Dobra, ostrożnie.
Ja to zostawię tutaj. Uwaga, leci!
Zaczynamy drogę.
O, tu będzie najlepiej. Oj, to coś wlazło.
Dobra, załatwione. Kurde, nieźle, to Farah tak chce.
Ognie!
Moja super zdolność jest gotowa.
Dobra, mamy ciągle tego Bastiona.
To ci się spodoba! Dobra mina do dobrej gry!
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Kurde, ale odskoczył. Kurde, wszystkich przewrócił.
Огонь по готовности!
Kurde, ale masakra. Sam go wybiłem z tego loda. Niech to szlak. Myślałem, że już ma tyle obrażeń, że go zabiję. O, shit, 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 shit. Mój błąd, mój błąd.
Bierzmy ich w dwa ognie!
Cel utracony.
No, trudno się mówi.
Zatrzymaj ładunek.
Dobra.
Idę po ciebie! Idealnie!
Ty cholero wredna. No mało lata.
Dobra mina do dobrej gry! Uwaga, leci!
Dobra, padł. Gdzie jest ten wózek?
Chyba mam serce z lodu.
Dobrze, dobrze, dobrze było.
Mi bombowo idzie!
To ich zatrzyma.
Mamy Lucia, z Luciem jest od razu łatwiej.
Oj, będzie się działo.
Tam na górze będzie nas chciał tutaj. To jest szybko wbić ulta.
Огонь по готовности!
Prawdziwi bohaterowie
Szlak, no! Kurde, zawsze mu starczy, no żeby... Zaraz tam dopchną. Ja mam ulta.
Gwint.
Ale przed nimi jeszcze długa droga, nie? Mam wrażenie, że my żeśmy...
Ja to zostawię tutaj. Uwaga, leci!
Kurde, nikogo nie załatwiłem, fuck.
Dobra mina do dobrej gry! O, tu...
Bohaterowie żyją wiecznie.
Shit. Ale trochę żeśmy ich przytrzymali, co? Mam wrażenie.
Sprawiedliwość prosto z chmur!
Więcej, więcej!
Minuta, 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 minuta.
Idealnie!
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Zostało 60 sekund.
Uwaga, leci!
<gasps> Fuck, myślałem, że wjadę po tej ścianie. No dobra. Trudno się mówi.
Ja to zostawię tutaj.
Zostało 30 sekund.
Kurde, że mnie ułożą. Jak liczyłem na to, że moje bomby go zabiją. Trzeci raz puszują nam tym samym. Idź na wózek, gościu!
Zostało 10 sekund.
Trzymajcie się razem! Damy radę!
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Ładunek osiągnął.
Szlak. O Jezu, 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 Jezu. Tyle walki, tyle zabijania. Fara im trochę robi robotę, mają tą przewagę, nikt tej fary nie strąca. Ona sobie może latać dosyć swobodnie, też nie widziałem, żeby ona jakoś super celnie strzelała, ale mimo wszystko.
Zaraz poczujesz się lepiej. Uwaga, leci!
Zostało 60 sekund.
Stać! Nie ruszać się!
Bohaterowie żyją wiecznie.
Огонь по готовности!
Dwóch zabitych.
Ja pierdzie. Wpadł na moje miny tym razem.
Zostało 30 sekund.
Ale co to dało? Walczą tam jeszcze?
Dzień dobry.
<laughs>
Zostało 10 sekund.
Ten Genji tu będzie skakał.
Wyzwól swój pełen potencjał. 3 zabitych.
Uch. Kurde, ale sieka, ja pierniczę. O Jezu.
Wynik końcowy
Uch.
2-2.
Jak to 2 do 2?
Zwycięstwo.
No tak. No być to 2 do 2 to pachnie trochę remisem, nie?
Najlepsze zagranie meczu.
No tak. Ten to miał, kurde, 3 akcje, no. Za każdym razem z tą cholerną...
Moc przyciągania!
Za każdym razem z tą cholerną Aną. Musieli grać, kurde, w... No tak, oni grali w premade. Tak, oni grali w premade. Ja też miałem premade, ale ten nasz premade to tak średnio był zgrany, szczerze mówiąc. No ale dobra. No nie był tak zgrany jak ich, nie? Okej.